I cześć, witam was, ja jestem Gorcek, a to jest kolejny odcinek z serii Legenda Notcha. Yy, jesteśmy w kopalni, bo... Kurde, jedno głupie jest w tym modzie, wiecie co na yy, ten? Jest głupie? Że po każdym wyłączeniu gry resetują się skille, tak jakby ustawienia. A tych skilli, które są od kopania na przykład i T P. No, jak widać mod nie jest jeszcze dopracowany do końca, ale mimo wszystko przyjemnie się na nim gra. Nie mogę powiedzieć poza tym drobnym błędem nic złego o tym modzie, no bo jest bardzo fajny, dopracowany i ogólnie, no, <laughs> tego tamtego. Jeszcze żelazo jakieś wydobędziemy. I pewnie nie mogę wydobyć kobaltu. Mhm. Więc jeszcze będę musiał wydobyć parę innych rzeczy, żeby w końcu móc wydobywać kobalt. Bo to chyba jest od levelu dziesiątego wydobywania. A znając życie, to ja tu zaraz zrobię tak, że w końcu <laughs> skończy mi się kilof i nie będzie nic z tego. Więc e, poza tym nie wiem, gdzie jest wyjście jakiekolwiek. O, tu jest jakieś wyjście. I pójdziemy też rozwalić pana kapitana. E, ostatniego, trzeciego. Jak widzicie, mam siedemnasty już poziom. Wow. Pro Elo zero. Tak. Um, no. I w sumie chyba tyle. Kurde, jeszcze go nie mogę wydobywać. Ta woda jakoś tu strasznie wolno spływa. O, super. Na węglu się łatwo nabija poziom e, wydobywania. Ale coś mi mówi, że mi się to teraz nie uda. E, I że skończy mi się kilof. Zanim zdążę cokolwiek wykopać, jaki koba-, jakiś kobalt. A nie mogę już go wydobywać. Okej. Może, może mi się uda i się nie skończy. Znaczy pewnie w końcu się skończy, ale trochę tego kobaltu powinienem móc wydobyć. Um, zablokujmy to tak i teraz tak. I tak, i tak. Super. I kobalt. Okej. Okidoki. Tu mamy kolejny węgiel.
I jeszcze dalszą jaskinię, wow. O, i kobalt. Jeszcze mi się kilof nie zepsuł. Jak mi się kilof zepsuje, to wracamy na powierzchnię. A jak mi się nie zepsuje jeszcze przy tym kobalcie tutaj, to tam jest jeszcze jeden. <laughs> Ach, zepsuł mi się przy ostatnim. Praktycznie. No i wracamy tam przez tą dziurę na górę. Ogólnie w przyszłym tygodniu powinienem mieć już nowy komputer. A być może będzie jakaś seria z innej gry, gry. A jutro wychodzi Torchlight. Znaczy pewnie dla was wyjdzie on dzisiaj, bo ja to nagrywam a, odcinki z jednodniowym wyprzedzeniem, a wrzucam je po jednym dniu, tak? Więc powinno to wyglądać mniej więcej jakoś tak. Tu już byłem na tej wieży, byłem jeszcze na jednej. Zabiłem tam bossa, ja już mam siedemnasty level, czyli mogę używać kobaltowych mieczy. Dlatego też wydobywałem właśnie kobalt. Um, tu jest mój jeszcze y, dopiero szczątkowe części domu, który nie wiem jak będzie w ogóle wyglądał jeszcze. Ale jakoś myślę będzie nawet chyba... Fuck. <laughs> Ale się wdupczyłem. Na dół. O, o, o. I tu mam mój kobalt osobisty i to jest chyba tytan. Z tego co wiem, titanium. I mamy kobalt ore. Tu sobie rzucimy iron ore. Tu sobie rzucimy złoto. Powinno być w porządku. E, nie noszę kobaltowego hełmu ani kobaltowych butów. E, dlatego, że e, nie mają tekstury. A bez tekstury to, to, to tak no, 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 no nie za bardzo wygląda. E, odłożę ważniejsze rzeczy. Tak, jajko ważne, naprawdę. Um, zrobię sobie jeszcze dwa miecze kobaltowe. I pójdziemy rozwalić ostatniego generała. Czy tam komandora, jak to, jakoś to tam szło. E, Okej, cobble mi się przyda. Torcze niekoniecznie. Okej, idziemy zaciukać ostatniego komandora. Tylko trzeba znaleźć wieżę. Hmm.
A tu były na razie widziałem tylko dwie w okolicy, czyli będę musiał wybrać się gdzieś troszkę dalej. Um, pomyślmy. Być może tam gdzieś będzie. Jak widzicie tutaj <laughs> też się dostałem. Bo jest e, ten taki cały z kobla wzniesienie. O. Wzniesienie z kobla jest. Ale sądzę, że gdzieś tu w pobliżu powinna się wygenerować jakaś wieża. Gdzieś na pewno. O, o, wioska, no proszę. Wioska N P C. W wiosce będę mógł sobie kupić jakieś rzeczy pewnie. Mają oni może kowala. Niestety chyba go nie mają, a mimo wszystko odwiedzę ich. Jest wieża. Czyli poszedłem w dobrą stronę. Tam jest miasto, tam jest wieża, tam gdzieś jest mój dom za tą górą. A tu jest jakaś jaskinia, do której nie będę wchodził. A jakbym tam wszedł, z kilofem zwłaszcza, to no, prędko bym raczej nie wyszedł, bo mógłbym siedzieć w jaskini, no, sporo. Spory okres czasu mógłbym siedzieć w jaskini. Czemu tu nie ma N P C? Czemu tu nigdzie nie ma żadnego N P C? Okej. Um, no dobra. Czyli ta wioska prawdopodobnie została z... A nie, są N P C. Okej. Zobaczmy, co mogę sobie od nich kupić. I za co. Za dwadzieścia jeden tego sprzedasz mi emeralda. Ten mi sprzeda flint. Halo, jest tu kto? Jest. Za dwadzieścia węgla sprzedasz mi emeralda. Um, tu jeszcze widziałem. O, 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 o. Słabo. Jak się was tu nadupczyło? Uh, Iron Sword. Okej. Ty za kurczaki, ty za to, ty takie. Ty chleb. Mm, nie mają nic ciekawego. Szczerze mówiąc. Yeah. No to idziemy na wieżę. Na dolnym piętrze zawsze powinna być skrzynia. A przynajmniej przeważnie jest ta skrzynia na tym dolnym piętrze. Nie musi być, ale może. Okay, ah, fuck this shit. Guard. Zauważył mnie? Chyba nie.
Oh, hello, dear. Hello, my dear. Okej. Ja to tak tu sprytnie zrobię. O, fuck. Hmm. Wiecie, czego zapomniałem. No, nie pierdzie, że po tym nie wyjdę. Dzień dobry. Boże, dwa Iron Daggery, naprawdę. My god. Okej. Wyjdę tutaj. I tutaj, i tutaj. Idziemy do góry, rozwalić tego komandora. <gasps> Skrzynia. Fuck. W sumie powinienem ją stąd dosięgnąć. Teoretycznie. W praktyce może być inaczej, ale powinienem ją móc jakoś dosięgnąć, kuźde. Ha, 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 ha. Jej, dwa diaksy, okej. Będzie na miecz, który będę mógł używać dopiero na dwudziestym piątym? Chyba jakoś tak to szło. Kolejna skrzynia. Widzicie, to, ta wieża jest jakaś bogata. Ring of Experience. I Cobalt Sword. Zarąbiście. E, te ringi... Oh fuck, za blisko, za blisko. Super, dzięki. Ja tu mam takiego patenta na tego pana. Już tak robiłem nie raz, nie dwa. Ale chyba trzy. A więc jak to szło? Pan wchodził tutaj, ja to panu tu niszczyłem. Um, tu robiłem tak sobie, żebym nie wypadł w żadną stronę. Niszczyłem tu panu kloca.
No niszcz. Szybciej. To. I pana biłem w taki oto sposób. Atak boost! Come on. Powinienem go szybciej załatwić. Z tego co pamiętam, to na niego potrzebowałem pół miecza żelaznego. Czyli pewnie jedną... Czekajcie, pół miecza żelaznego. To jest na uderzenie nie wiem ile. <laughs> Szczerze mówiąc nie liczyłem. O, tak boost. Ale myślę, że tu będzie gdzieś tak jedna czwarta może tego kobaltowego miecza. A może odsunę trochę myszkę od mikrofonu, żebyście nie słyszeli takiego stukania w tą myszkę jak popieprzony. No i zakurwiamy, zakurwiamy tego pana. Okej, okej. You're gonna go die. Now. Atak boost. No giń. Ścierwo. Ło, jak mi zajebał. A na szczęście nie bierze zbyt takiego damage'u, jak się go ma na dystans. Eee, zresztą chyba widzieliście w poprzednim odcinku, jak zlamiłem z tamtym pierwszym komandorem. Ale z tym powinno być wszystko w porządeczku. Zastanawiam się, jaki będzie trzeci skill, bo jest miecz i tak jakby dwa gunpowdery przy nim. I nie wiem, co to oznacza. Co to może oznaczać? Czego się spodziewać po tym skillu? No, ale jak już wbijemy dwudziesty, to będę widział, do czego służy to coś. Jak widzicie, cały czas jadę go na atak booście. No i mimo to nie zdycha na razie. Nasz delikwent kochany. Ale w końcu dednie. O, proszę, dednął. Wiecie co by było? O, ja mam więcej kobla. O, teraz trzeba to zrobić tak sprytnie, żeby oni tu nie weszli. No shit! Nie było w skrzynce. Lol. That fucking noob. Mm. Czy jak tu wskoczę, to się zabije.
Ciężko mi powiedzieć, ale wątpię. Najwyżej! Nie, nie zginąłem! O kurwa, ile tu jest tych guardów. Zakurwiaj! Jak szybko się da. Attack boost! And now you are going to die. No giń, leszczu. Zginiesz, zginiesz. Dziękuję bardzo panu za uwagę. Eee, B, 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 B. Ja przyszedłem z tej strony. Tak, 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 tak. Albo z... Nie z tej. Spo-, e, czekajcie, tu jest wejście, a tam jest wioska, czyli muszę iść do wioski. I z wioski to już będzie prosto dojść do... No, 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 do tego. Już będzie prosto dojść do miasta. I wreszcie oddamy tego questa. szesnaście minut widzę na Audacity. Ło kurw. Dupcyłem się gdzieś znowu do jakiejś dziury. Okej, biegniemy za tą górkę i za tą górką gdzieś powinno być miasto. E, albo tutaj. O tak, tutaj jest miasto. Biegniemy, biegniemy do miasta. Ale jak mi nie zaliczy questa, jak się okaże, że muszę questa robić za każdym razem, jak tylko um, wchodzę do gry z powrotem od nowa, to się wkurzę lekko. Bo już załatwiłem tych trzech kolesi. I to by było trochę takie not fair. Niesprawiedliwe by to było. Według mnie. I wobec mnie. Dawaj mi, królu, expa. LOL. LOL. Do you see that? LOL. O ja pier... My God. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kurwa, autor, popraw to, bo ci pierdolnę. Dobra. <laughs> Koniec tych złości. Jebnij. Dziękuję. O, wiecie co? Wkurwiło mnie to troszkę.
Ale zabiłem tych trzech komandorów, to może mi to zaliczy. Mam wziąć to żelazo zasrane. Pff, lol. I za każdym razem... Mm, mm, mm. No chyba nie. Nie mam zamiaru za każdym razem robić tych samych questów. Wiesz co, król? Zrobię sobie tu takie wejście do ciebie, co? Tak, co by mi było szybciej. Dzięki. Super. Cześć, królu. Take reward. I am on my way. Kurwa. Wiesz co? Wiesz co? Pierdol się. Wal się, gnoju. Zabiję cię i będę sam królem. Jestem królobójcą, kuźwa. No. Co ty se myślisz, że mi będziesz cały czas dawał te same questy? Chyba cię powaliło zdeczka. No ile masz H P, matole? Na pewno nie jesteś niezniszczalny. Mogę cię na setę zabić. No, koleś, giń. Jestem królobójcą i mam zamiar ciebie zabić, matole głupi. Giń. Giń, kuźwa, giń. Oh. Zginiesz wreszcie? Chyba nie. A ty zginiesz? <gasps> Na hita zginął. LOL. Giń pan, panie, giń pan, panie. Jebnął mnie? What? Ała, jak za, za blisko do niego podejdę, to mnie dupnie. Kutas zasrany. Wiesz co? W dupie cię mam. Ech. Zdenerwowałem się. Wait. Nie, kurwa, dzięki. Uff. Co za kuźwa mędy. Nie mam zamiaru już zabijać tych komandorów, bo co mi to da? Musiałbym cały odcinek poświęcić na zabijanie komandorów, a nie mam na to siły. Ech.
Także tego. Jak wyjdzie jakaś stabilna wers- wersja tego moda, no to zobaczymy wtedy. Będę obserwował cały czas, czy ten mod będzie dobrze działał. A, a w międzyczasie, no to co? Najwyżej się tu pobuduję, porobię jakieś cosie. No i... Hmm, nie wiem. Być może na czas, kiedy ta seria będzie zawieszona z powodu tego, że nie działa prawidłowo, e, powrócę może do Eteru. Nie wiem. Prawdopodobnie będzie to tak, że ja powrócę do Eteru i zobaczymy się w Eterze. Także, no cóż. Jak widzicie, mod jest zbugowany. No i co mu poradzimy? Nic mu nie poradzimy, bo jest zbugowany, no i tyle. A w tym odcinku Legendy Notcha, albo Zagrajmy w The Legend of Notch, to byłoby chyba na tyle. Ten zbugowany mod y, troszeczkę mnie <laughs> dzisiaj zdenerwował, bo zabiłem tych trzech komandorów, a y, ciula dostałem. No i co? Komentujcie, subskrybujcie, co tam jeszcze chcecie. No i do zobaczenia w Eterze może, a może i gdzie indziej. Także na razie czołem. Cześć!